I jak? Podoba się event? Shiny Groudon w grze! To właściwie już chyba wszyscy wiedzą. Ale postaram się wam przekazać najważniejsze informacje na temat tego eventu, kontry na Kyogre'a i Groudona i na pewno w międzyczasie wydamy trochę Stardusta. Zapraszam na odcinek. Także szybko przelecimy sobie przez najważniejsze informacje dotyczące tego eventu. Event rozpoczął się we wtorek, także jestem troszeczkę spóźniony, ale może o niektórych informacjach ktoś nie będzie wiedział, także może ten filmik mu się akurat przyda, mam taką nadzieję. I tak jak mówiłem, event we wtorek, trwa on do dwudziestego dziewiątego stycznia, do godziny dwudziestej drugiej, tak jak zwykle. I podczas tego Hoenn eventu oczywiście mamy zwiększony spawn Pokemonów Hoenn. No praktycznie, jak mogliśmy zauważyć, tylko respią się Pokemony z regionu Hoenn. Rzadko kiedy, niekiedy pojawi się coś innego. Mamy podczas tego eventu trzy specjalne zadania i wyglądają one następująco, czyli złapanie dziesięciu Zigzagoonów albo Taillowów, mamy tysiąc Stardusta, także spoko. Ewolucja trzech Wurmpli, mamy Trapincha, który prawdopodobnie niedługo będzie miał w tym roku swoje Community Day, także warto takie taski powykonywać. Szczególnie, że ewolucja Wurmpla wymaga tylko dwunastu candy, także trzydzieści sześć candy wydajemy na Wurmpla, na ewolucję i mamy Trapincha, tak? pięć, cztery, sześć jest setka. Hatch to Eggs, czyli wyklucie dwóch jajek jest Nosepass, także tego raczej nie róbmy, bo no Nosepass raczej nie będzie przydatnym Pokemonem, także usuwałbym tego questa. No chyba że akurat ktoś wykluwa za chwilę dwa jajka, no to może sobie na to pozwolić. Na rajdach legendarnych mamy oczywiście, każdy już to wie, Groudona i Kyogre'a i są one dostępne w wersji Shiny. Obydwa. Groudon nie był oficjalnie powiedziany, że będzie Shiny, ale no już jak tylko pierwsze jajka się wykluły w Ameryce, to już były screeny, że jest Shiny, także jest dostępny Groudon Shiny. Możecie zobaczyć tutaj, jak on wygląda. My wczoraj trochę przyrajdowaliśmy, ale udało mi się złapać tylko Shiny Kyogre'a, ale spoko. Jeszcze mam czas do dwudziestego dziewiątego stycznia, także polecam rajdować, złapać swojego Shiny Kyogre'a i Shiny Groudona, bo mamy tylko dwa tygodnie na robienie tych rajdów. Podczas tego eventu również do jajek siedmiokilometrowych, czyli tych z giftów, mamy dodatkowe Pokemony. Standardowo mamy wszystkie alolańskie, wszystkie baby i dodatkowo mamy parę Pokemonów, które możecie też właśnie tutaj zobaczyć.
Jest to Lileep, Anori, Feebas, Beldum, Nincada, której może ktoś nie ma albo komuś brakuje candy, tak jak mi. Również Mawile i Absol w wersji Shiny. Już ogólnie myślę spoko, nie, nie najgorsze te jajka. Ja cały czas wykluwam, <laughs> także no zobaczymy, może uda mi się Shiny Absola zgarnąć, bo jeszcze nie mam. Ale to jak ktoś chce, to jest tylko dla waszej informacji, że to z tych jajek siedmiokilometrowych możemy wykluć. Teraz Shroomish. Jeżeli ewoluujemy Shroomisha w Brelooma przez te dwa tygodnie do dwudziestego dziewiątego stycznia, Shroom, BRELOOM otrzyma ekskluzywny atak Grass Knot i w tym momencie zostanie on numerem jeden, jeżeli chodzi o trawiaste Pokemony. Oczywiście przygotowałem dla Was tabelkę, która pokazuje, jak możecie zobaczyć tutaj, że BRELOOM jest numerem jeden, ma piętnaście przecinek trzydzieści trzy D P S, Roserade jest troszeczkę niżej, czternaście dziewięćdziesiąt siedem i Venusaur ze swoim ekskluzywnym movesetem z Frenzy Plantem jest troszeczkę jeszcze niżej, czternaście siedemdziesiąt osiem. Także BRELOOM, Grass Knot jest ok, ale teraz możemy spojrzeć na D P S i T D O. Mamy tutaj Brelooma, który ma tysiąc trzydzieści sześć, a Venusaur na przykład ma tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Także no, można sobie zrobić tego Brelooma, bo jest to jednak atak ekskluzywny z Grass Knotem, ale raczej za bardzo nie będziemy go używać. Jeżeli ktoś tam będzie próbował jakieś solówki, coś, czasówki robić, to tak, to na pewno musi sobie tam parę sztuk zrobić, najlepiej parę. No ja cały czas, mamy teraz dużo spawnów Shroomiszy, także traduję Shroomisze, żeby wyszły Lucky i wtedy oczywiście pójdzie ewolucja Brelooma. Mamy na to niecałe dwa tygodnie od teraz, ale polecam sobie takiego Brelooma zrobić, bo naprawdę jego D P S jest spoko, ale jeżeli chodzi o wytrzymałość, bardziej użyteczny będzie na pewno Venusaur i Roserade. A na Sceptile'a czekamy na Community Day, a to już niedługo. Dodano również cztery nowe Shiny. Jest to Shiny Zigzagoon i Shiny Taillow oraz oczywiście ich ewolucje. Także mamy takiego pomarańczowego Zigzagoona i zielonego Taillowa. Także dużo ich się spawnuje, także klikać. Dajcie znać w komentarzach, czy ktoś już złapał Shiny Zigzagoona bądź też Shiny Taillowa. W sklepie mamy również nowe stroje Teamu Magma i Teamu Aqua, ale o tym no, nie będziemy mówić, możecie sobie wejść w sklep, zobaczyć, jak one wyglądają. Teraz jeśli chodzi o kontry, no to Było parę filmików, jeżeli ktoś chce dokładniej znać kontry, to polecam cofnąć się do moich poprzednich filmów, gdzie mówiłem o kontrach na Kyogre'a i na Groudona, ale dzisiaj sobie w skrócie powiemy tylko, jeżeli chodzi o Kyogre'a. Kyogre oczywiście Pokémon wodny, także najlepsze kontry to są to Pokémony elektryczne, czyli nasz Raikou, nowy Electivire, Luxray, Zapdos, Mewtwo z Thunderboltem, Jolteon. Później mamy jeszcze Pokémony trawiaste, czyli BRELOOM właśnie z Grass Knotem, Sceptile, Venusaur i Roserade. I tu musimy pamiętać, że Kyogre ma dostęp do Charge Attacku Blizzard. I jeżeli mamy na przykład pół na pół swoje teamy, gdzie mamy pół elektrycznych, pół roślinnych, gdy będzie atak Blizzard, to nie polecam właśnie <laughs> używać Pokemonów trawiastych, bo po prostu no, no padną na hita. Także tak wyglądają kontry, jeżeli chodzi o Kyogre'a. I przejdźmy sobie teraz do Groudona. Przy Groudonie już tutaj mamy więcej zabawy, ponieważ Groudon ma dostęp do ataku Solar Beam. Jest Pokemonem ziemnym, także najlepszymi kontrami na niego będą Pokemony wodne. I właśnie tutaj, jeżeli Groudon będzie miał atak Solar Beam, no to wtedy <laughs> raczej lepiej używać Pokemonów trawiastych. Jeżeli Groudon będzie miał atak Fire Blast, no to w rekomendowanych najprawdopodobniej będą Wam się pojawiać właśnie Kyogre, Feraligatr z naszym nowym atakiem Hydro Cannon. Także musicie zwracać uwagę na to, co jest w Recommended. Jeżeli w Recommended teraz na pewno zauważycie, jeżeli Groudon będzie miał Earthquake'a, to nawet jeśli macie Kyogry, Gyaradosy będą na pierwszym miejscu w Recommended, ponieważ Gyarados jest oczywiście typem wodnym i latającym, także no ma tego resista na typ ziemny. Dlatego tutaj możecie zauważyć, że na przykład Kyogre, jeśli chodzi o D P S, jest na pierwszym miejscu, ale padnie dwadzieścia dziewięć razy. A tutaj mamy na czwartym Gyaradosa, który padnie tylko piętnaście razy, właśnie przez tą jego odporność. Także mamy atak Solar Beam, mamy Earthquake, mamy Fire Blast. I teraz chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, ponieważ mamy zimę, <laughs> także zdarza się często, że mamy pogodę snowy. I podczas pogody snowy, tak jak tu możecie zobaczyć, najlepszą kontrą jest Mewtwo z Psycho Cutem i z Ice Beamem. Na drugim miejscu jest Weavile. Oczywiście ma więcej deadów, ale jest też właśnie spoko, jeżeli chodzi o czas i szybsze zabicie Groudona. Mamy też Articuno czy Jynx. No jeżeli ktoś nie ma, no to oczywiście idzie w Kyogry, Gyaradosy, no to raczej mamy, większość z nas ma. Także w tym momencie ja właśnie sobie spower-upuję Mewtwo. Zobaczymy, które. Dobra, mamy dwa laki, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć. Candy mam dziewięćset trzydzieści dziewięć, czyli na około cztery mi wystarczą. osiemdziesiąt sześć candy.
Dobra, zrobimy sobie do tysiąca. I teraz na pewno nam wystarczy na cztery sztuki, ale jedziemy tego dziewięćdziesiąt osiem procent. Zrobimy sobie go na Ice Beama, tak żeby był kontrą na Groudona. Można oczywiście sobie zrobić też Mewtwo na Kyogre'a z Thunderboltem, jeżeli ktoś nie ma dobrych kontr elektrycznych. Także kolejny mój Mewtwo przebija cztery tysiące C P. Już w międzyczasie zmieniłem na Psycho Cuta i na Ice Beama. Jak możecie zauważyć, to jest w sumie mój chyba drugi Mewtwo z Ice Beamem. Pierwszym oczywiście jest setka. Jeżeli ktoś nie widział odci-, odcinka z power-upowania, to polecam zobaczyć. dziewięćdziesiąt osiem procent Lucky Mewtwo wymaksowany, także ogólnie spoko. Dwa z Ice Beamem, pięć z Shadow Ballem. Także zrobimy sobie teraz, tutaj ogólnie tylko te wszystkie będę musiał wymaksować. Oczywiście trzeba zebrać candy, ale jedziemy z następnym. Ten już tutaj moveset ma przygotowany, także ciśniemy go na maksa. Powiem wam, że fajnie się wydaje ten Stardust, szczególnie jak są to Pokemony Lucky, bo praktycznie nie zżera Stardusta. Zacząłem, miałem dziesięć milionów trzysta, nawet nie zjechałem poniżej dziesięciu milionów, ale następne dwa nie są Lucky, także no tu już nam zleci czterysta pięćdziesiąt tysięcy, także spadnie poniżej dziesięciu milionów i będę musiał znowu zbierać. Ale dobra, mamy kolejnego Mewtwo wymaksowanego powyżej czterech tysięcy C P. No i jest, jest spoko, jest spoko. Dobra, i teraz mamy dziewięćdziesiąt osiem procent i dziewięćdziesiąt sześć procent. Także biorę się za Power Up. Także kończymy Power Up Mewtwo. Kolejny wpada na cztery tysiące. Trochę schodzi się z tym power upowaniem. Także, ale candy się kończą. I ostatni Power Up. Zostaje osiem candy. Na pewno jeszcze Rare Candy na niego będę zużywał, bo są jeszcze dobre I V-ki do wymaksowania. Wiadomo, te Ice Beamy to są do czasu, aż pojawi się Mamoswine, no ale na Mamoswine'a też mam przygotowane. Także Stardusta się zbierze na pewno do tego czasu. No i teraz kozacka topka Mewtasów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć z Ice Beamem, pięć wymaksowanych z Shadow Ballem. Kolejne jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć jeszcze jest dziewięćdziesiąt sześć procent do zrobienia, także no sporo candy potrzebuję, sporo rare candy, bo Mewtwo na pewno się nie pojawi w najbliższym czasie.
Ale zobaczmy, jak tutaj teraz się topka prezentuje. No, jest spoko, jest spoko. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o Power Up Mewtwo. I na sam koniec jeszcze chciałem wspomnieć o rotacji na rajdach. Na jedynkach mamy Wingula, Plusla, Minuna, Shuppeta, Duskulla. No ewolucję naszych tutaj przyszłych Community Day za niedługo. Kirlia, Mawile, Sableye. No na trójkach nic ciekawego. Shiftry do zrobienia solo, Absol solo, Metagross. Ciężkie duo, ale do zrobienia. Zobaczymy, czy będziemy to próbować. Aggron. No i oczywiście na piątkach jest nasz Shiny Kyogre i Shiny Groudon do zdobycia. Także ogólnie spoko. I myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek informacyjny na temat tego eventu. Aha, jeszcze miałem zadanie od pana Impendera. Meganium. Setka. Dobra, wymaksowana. I jeszcze Zapdos. Shiny. trzy tysiące pięćset pięć. Mój ulubiony Pokémon Zapdos Shiny. Tak, wymaksowany. Wydaliśmy milion sto tysięcy Dusta. Jeszcze zmienimy tylko party tutaj, bo mi się nie podoba. Dobra, tak może być. Także już niedługo zobaczycie, co planuję z Impenderem zrobić. Także na tą chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Jeżeli jesteś tutaj nowy i jeszcze nie subskrybujesz kanału, zachęcam oczywiście do zasubskrybowania, wciśnięcia również dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. A jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!